Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej R P. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna na capitalbook kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na cykl pytań i odpowiedzi. Tych pytań przybywa, a przybyło ich też na ostatnich targach Książki Patriotycznej zorganizowanych przeze mnie w Gdyni. Wszystkim Państwu serdecznie dziękuję za udział i zapraszam Państwa na kolejną edycję Targów Książki Patriotycznej, tym razem do Łodzi. szóstego kwietnia od godziny dziesiątej do dwudziestej w budynku przy ulicy Piramowicza jedenaście przez trzynaście, to jest koło dworca Łódź Fabryczna, odbędą się kolejne targi Książki Patriotycznej. Poza mną będzie plejada znamienitych autorów: Stanisław Michalkiewicz, Stanisław Srokowski, Marcin Rola, Piotr Szlachtowicz, małżeństwo Wielomscy, Piotr Heszen, profesor Jerzy Robert Nowak i szereg innych jeszcze znamienitych piór. Także wszystkich z Państwa zachęcam. A mówię też o tym dlatego, że dzisiejszy cykiel pytań i odpowiedzi zaczynamy od dwóch pytań związanych z targami książki. Katarzyna Jo pisze tak. Witam, czy ma Pan w planach organizację targów książki patriotycznej na Wyspach? Nie ukrywam, że bliższy mi Dublin lub Belfast niż Londyn. Pozdrawiam. I tu akurat drugie pytanie też pani Angela Daszke. Panie Leszku, czy gdyby była możliwość organizacji targów książki w Sochaczewie, to by pan przyjechał? To małe miasto, ale jest tutaj pomimo szerokiego lewactwa sporo osób patriotycznych. Na oba pytania odpowiadam z wielkim entuzjazmem. Tak, z największą przyjemnością zorganizuję takie targi i w Dublinie, i w Belfaście, i w Londynie, i w Sochaczewie, bo dla każdego ze znamienitych autorów, który mi towarzyszył, to była wielka radość, tym bardziej, że nasza frekwencja w Gdyni przebiła najśmielsze oczekiwania, bo przyszło prawie tysiąc osób. Natomiast jest jedna kwestia, no kto z Państwa chciałby, żeby w jego mieście się zorganizować takie targi, to proszę się ze mną skontaktować, bo nie ukrywam, że mnie jest potrzebna pomoc organizacyjna. Ja się bardzo cieszę, że Państwo tak, z takim wielkim entuzjazmem odpowiadacie na moje zaproszenia na targi, tylko ja nie chciałbym się tutaj, organizując te targi, zamienić w prezydenta Dudę i przyjąć jego lokal, lokajskiej postawy, że tutaj Państwo wołacie, a Szymowski przyjedź do Szczecina, a Szymowski przyjedź gdzieś tam i ja razem z moimi autorami pędzę. To wymaga też pewnej pracy organizacyjnej i tutaj pani Katarzyno, mam nadzieję, że pani zechce mi pomóc organizować takie targi, czy w Dublinie, czy w Belfaście. Chodzi głównie o znalezienie sali, o zakwaterowanie gdzieś części moich znamienitych autorów, prawda? Także tu jest taka pomoc organizacyjna, zwłaszcza za granicą, będzie niezbędna. Także kto chciałby mi pomóc, kto chciałby, żeby takie targi zorganizować w mieście, w którym mieszka, czy w Polsce, czy poza Polską, to bardzo proszę o kontakt. Macie Państwo w opisie filmu numer telefonu do mojej asystentki, macie Państwo maila, można się ze mną kontaktować i to wszystko zostanie uzgodniony. Także proszę tylko pamiętać, że ja wykonałem ogromną pracę, żeby te targi zorganizować i zorganizować całe grono znamienitych autorów, żeby to nagłaśniać, żeby sale rezerwować i tak dalej. W związku z czym no, niezbędna będzie pomoc ze strony tych wszystkich, którzy chcą mnie zaprosić, zwłaszcza za granicę. Marceli, Marceli czterdzieści jeden sześćdziesiąt dziewięć. Witaj przyjacielu, jak się czujesz? Pozdrawiam słoneczkiem. No czuję się znakomicie, także dziękuję serdecznie za troskę. Pani Angela Daszkę, to jeszcze raz ta pani, która pytała o Sochaczew, pyta tak. I kolejne pytanie, a zarazem też zmartwienie dzisiejszych rodziców. Czy to możliwe, żeby po wprowadzeniu przedmiotu szkolnego o mylącej, kłamliwej nazwie nauka o zdrowiu można było szczepić dzieci na tych lekcjach bez wiedzy i zgody rodziców? Są przecieki, że planują coś takiego zrobić. A oprócz tego przedmiot N O Z ma być obowiązkowy w każdej szkole, nawet katolickiej, i uczyć dzieci tolerancji do osób rainbowiastych. O, widzę, że pani moją nowomowę tu przyjęła. Dzieci mają sporządzać na lekcjach listy osób sprzyjających L G B T oraz anty-L G B T i w ten sposób donosić jeden na drugiego. To absurdalnie chory system. Komuna totalna. Mam syna jedenaście lat, który jest ogromnym patriotą i ma jak na swój wiek bardzo dużą wiedzę historyczną, więc dla niego ten przedmiot to totalna masakra. Wiele razy był karcony w szkole za przypominanie o Wołyniu i tak dalej. No proszę pani, czy to jest możliwe? No oczywiście, że to jest możliwe, bo kontrola biurokracji nad systemem oświaty ma prowadzić właśnie do tego, żeby pani nie mogła jako rodzic podejmować żadnej decyzji. Tak jak zaczęto od tego, żeby wprowadzić przymus szkolny, że pani jako rodzic nie mogła decydować, czy pani dziecko będzie się uczyć w szkole, czy się pani będzie je uczyć w domu. Potem wprowadzono rejonizację, że pani musi swoje dziecko wysyłać do tej szkoły, która jest najbliżej. To teraz się wprowadza kolejne, kolejne obostrzenia w zakresie przedmiotów. No i to oczywiście, że, że, że z czasem tylko będzie wprowadzenie przymusowego szczepienia dla dzieci. Myślę, że to nawet nie jednego, także myślę, że nawet z czasem, tu panią zmartwię, pani Angelo, będzie coś takiego jak obowiązkowe szczepienie dzieci przeciwko, jakby to powiedzieć, przeciwko syndromom niewłaściwego entuzjazmu dla rainbowiastych. O, także będą szczepienia może na Zobaczymy. <clears throat> Ja akurat, Marcin Toruniak czternaście piętnaście, ja akurat nie chcę zadawać pytania, tylko podziękować za to, co pan robi i życzę dużo zdrowia, spełnienia marzeń i wielu łask Bożych. No dziękuję serdecznie, łaski Boże się przydadzą, oczywista sprawa. Maniek osiemdziesiąt siedem zero sześć. Witam panie redaktorze. Czy mógłby pan odnieść się do wypowiedzi Sławka, prezesa Nowej Nadziei, który na pytanie, czy stanąłby z bronią w ręku broniąc ojczyzny, odpowiedział, że wątpi, bo jest posłem i podczas wojny musiałby pełnić funkcję posła na uchodźstwie. I ogólnie, jakie ma pan zdanie na temat potężnego Sławomira? Wie pan, po pierwsze tego nie uważam za potężnego.
Po drugie, no jego wypowiedź o tej, o tej, o czym czy stanąłby z bronią w ręku od ojczyzny, to ma prawo mieć takie zdanie, no ja tego nie będę komentował. Chociaż akurat uważam, że posłowie i politycy powinni być w pierwszej grupie ludzi wysyłanych na front, żeby nas do tego nie zmuszali. Niech sami sobie uczestniczą w tym, do czego chcą nas zmusić. Natomiast ja nie jestem fanem Sławomira Mentzena, bo uważam, że jego kierownictwo Konfederacji przyniosło więcej straty niż pożytku. No już pomijam te hamowate, gówniarskie intrygi przeciwko Korwin-Mikkemu. Natomiast kolega Mentzen no, strzelił sobie w stopę, bo w pewnym momencie postawił na Przemysława Wiplera, który ma jakąś tam sprawę karną, który jest dla wielu ludzi w środowisku Konfederacji, w tym dla mnie, nie, nie, niestrawny i niewiarygodny, w końcu to były poseł PiSu. Zresztą yy, Przemysław Wipler często występuje w mediach, także tych rządowych i nierządnych, jako przedstawiciel Konfederacji, co jest dziwne, bo przecież jest w Konfederacji wiele osób bardziej zasłużonych od niego, które powinny tę rolę pełnić. I ja mam wrażenie, że to jest taka gra bezpieczniaków obliczona na wykoszenie Konfederacji, bo ja uważam, że większość elektoratu Konfederacji będzie głosować na ugrupowanie Grzegorza Brauna, które zostanie wyciśnięte z Konfederacji wskutek działalności właśnie Wiplera i Mentzena. I w związku z tym, i w związku z tym to będzie, to będzie nowa siła Konfederacji. Także nie, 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 nie jestem fanem Mentzena i jego działalności. Pier Jankiewicz pięćset siedemdziesiąt dziewięć. Panie Leszku, proszę mi powiedzieć, na czym polega demokracja, a na czym demokracja w U E? Bo ja uważam, że w U E rządzi królowa Ula i ma tylko poddaną służbę, która musi się jej słuchać, bo jak nie, to nie dostanie deseru do obiadu albo nagany do dzienniczka i będzie musiała się tłumaczyć ze swoich niesubordynacji. Wie pan, czym się różni krzesło od krzesła elektrycznego, prawda? Czym się różni, czym się różni, tym samym się różni demokracja od demokracji w U E. No. Demokracja w wydaniu Unii Europejskiej ma coraz mniej wspólnego z demokracją faktyczną, bo demokracja faktyczna, ta wymyślona przez Greków, udoskonalana przez Rzymian, prawda, to opierała się na jednym fundamencie takim ważnym, którego teraz nie ma, to znaczy na toposie służby państwowej przez elity i na zaufaniu pospólstwa do elit. A teraz tego nie ma. Teraz nie ma elit z prawdziwego zdarzenia. To wszystko się zdegenerowało. Ci, którzy dostają się do władzy, to chcą tam być dla własnych korzyści i dla realizowania różnych zakulisowych interesów, różnych zakulisowych grup, takich jak organizacje masońskie, globaliści i tak dalej, i tak dalej. I pani Ursula von der Leyen jest tego najlepszym przykładem.
Ela Gawlik siedemnaście trzydzieści osiem. Taśmy Obajtka pokazały prawdę o rządach PiSu. Chamstwo, kolesiostwo i załatwianie pracy w państwowych spółkach. Dlaczego Obajtkowi i Nisztorowi nie postawiono zarzutów? Czy to tylko taka wewnętrzna rozgrywka wewnątrz PiS i nie będzie z tego konsekwencji? Jak w ogóle takie materiały dostają się do mediów? Proszę o komentarz z pańskiego doświadczenia, jak ta sprawa się skończy. Wie pani, z mojego doświadczenia wynika, że każda ekipa polityczna, jaka rządzi, to zajmuje się w znacznej części swojego czasu gromadzeniem kwitów i kompromatów na ekipę poprzednią. W związku z czym, tak jak platformersi szukają teraz czegoś na Obajtka, tak samo ekipa pana Obajtka szukała czegoś na platformersów i to często jest tak, że to działa trochę jak efekt bomby atomowej, czyli że to jest groźne, póki się tego nie ujawni, bo na tym właśnie bazują kompromaty, czyli no my możemy, my możemy was wsadzić do więzienia, bo mamy to i to, ale wiemy, że wy możecie też nas wsadzić do więzienia, bo macie to i to, więc lepiej dla świętego spokoju kopmy się po kostkach. I to tak mniej więcej wygląda, prawda? No dlaczego Obajtkowi i Nisztorowi nie postawiono zarzutów? Ja myślę, że Obajtek i Nisztor coś mają na tych, którzy teraz mogliby im postawić zarzuty. Pamiętacie Państwo, jak w dwa tysiące jedenastym roku próbowano odebrać immunitet Zbigniewowi Ziobrze, prawda? I co? I się nie udało, bo się nie stawiła na komisję część Platformy Obywatelskiej. Teraz jest tak samo. Platforma zapowiada rozliczenie, ale już rządzi parę miesięcy i tych rozliczeń nie widać. Jak, ta, jak w ogóle takie materiały dostają się do mediów? Wie pani, no, dziennikarze mają różne swoje źródła informacji, korzystają z nich i dostają od nich takie nagrania. Natomiast problem polega na tym, jeżeli dziennikarz daje się zmanipulować i bierze i pisze, czy upublicznia wszystko to, co dostanie, bo wtedy się staje narzędziem w czyichś rękach. Pier Jankiewicz. Panie Leszku, proszę powiedzieć, do czego tak naprawdę służą tak zwane profile zaufane. Raz dotarłem do tego, bo miałem to sobie założyć. Miało być do czegoś użyteczne. Po przerobieniu tematu przekonałem się, że to rodzaj zapowiadanych paszportów covidowych. No i tak dalej, tutaj pan pisze. Proszę pana, no to służy do tego, żeby nas inwigilować, bo te profile zaufane gromadzą o nas informacje, a my de facto nie mamy kontroli nad tym, kto do tych informacji ma dostęp. Do tych informacji ma dostęp Wielki Brat, czyli wszyscy ci, którzy chcą nas szpiegować i inwigilować i dostają od nas taką wiedzę po prostu na talerzu i to jest bardzo groźne. Ja jestem przeciwnikiem tych wszystkich wynalazków, które, dzięki którym jesteśmy inwigilowani. Rafał Prądziński sześćset cztery. O, szanowny mój gospodarz sprzed dziesięciu lat, jak byłem na objeździe dziennikarskim i cyklu wieczorów autorskich na Kaszubach. Także pozdrawiam serdecznie Rafała, dziękuję za pytanie, chociaż pytanie dla mnie krytyczne.
Zaskakujesz mnie, mieniłeś się kiedyś wolnorynkowcem, skąd ta przemiana? Mówisz, aby narzucić osiemdziesiąt procent produktów polskich, albo że jesteś zwolennikiem pozbycia się wielkich sieci. Jedziesz tym marksizmem, a zapominasz o konsumencie. Niestety jesteśmy w U E, dlaczego nie powiesz, że kibicujesz polskiej sieci Dino, aby migrowała na rynki zachodnie z osiemdziesięcioma procentami produktów polskich? Oczywiście, że ja kibicuję sieci Dino, żeby eksportowała i ekspandowała, to jest jasne. Ja każdej polskiej firmie <clears throat> życzę tego, żeby ekspandowała na obce rynki i tam odnosiła sukcesy. To jest sprawa oczywista. Natomiast dlaczego ja mówię, że będąc wolnorynkowcem mówię o tym, że powinien być przepis mówiący o tym, że osiemdziesiąt procent produktów polskich powinno być w, na półkach sklepowych? No to dlatego, że ja uważam, że rząd ma obowiązek bronić przede wszystkim interesu swojego narodu, czyli rząd polski Polaków, a kapitalizm jest dobry, ja jestem zwolennikiem kapitalizmu, ale jestem też zwolennikiem roli państwa polegającej na tym, żeby ograniczać monopole i kartele, a jeżeli mamy do czynienia z polskim rolnictwem, które od tysiąca lat żywi Polskę i które jest, nie potrafi się zorganizować i jest rugowane przez międzynarodowe sieci, to oczywiście, że trzeba wprowadzić przepisy korzystne dla tych rolników, bo przecież, drogi Rafale, yy, wspaniały człowieku i gościnny gospodarzu, przecież zwróć uwagę, że w krajach zachodnich takie przepisy funkcjonują. No przecież to nie jest tak, że do sieci niemieckich w Niemczech czy do sieci francuskich we Francji każdy może wstawiać swoje produkty. One też preferują swoich i ponieważ te kraje dobre, dobrze bronią swoich interesów i te kraje chcą, chcą popierać no, swoje grupy rolnicze, no to kupują od własnych rolników i ja nie widzę powodu, dla których Polska nie miałaby tego robić. W ogóle interes narodowy, interes gospodarki narodowej musi iść przed interesem międzynarodowego kapitału i to prawda. Poza tym ja nie mówiłem, że jestem zwolennikiem pozbycia się wielkich sieci, tylko żebym nie płakał, jakby zniknęły z rynku, dlatego że one przez lobbying, często nielegalny w latach dziewięćdziesiątych, pozałatwiały sobie zwolnienia z podatków i one nie płacą podatków, co stwarza nierówną konkurencję i, i co pozwoliło de facto wyrzucić polski handel, prawda? Bo jeżeli właściciel małego sklepu yy, musi, musi płacić podatki, a wielka sieć nie, no to jest to oczywiście niesprawiedliwe i, i to tyle. Także mam nadzieję, drogi Rafale, że odpowiedziałem na twoje pytanie. Arkadiusz Romiszewski, dziewięćdziesiąt jeden czterdzieści osiem. Szanowny panie redaktorze, co pan sądzi o tym, że Sejm R P na czele z marszałkiem zmierza do realizacji scenariusza z artykułu sto szesnaście ustęp dwa Konstytucji R P? To jest chyba ten artykuł, który mówi o możliwości wypowiedzenia wojny. I drugie pytanie, jaki jest prawdziwy cel nagłego wypuszczania więźniów na wolność przed upływem terminu odbywania kary, tłumienie protestów antywojennych? Wie pan, no po Sejmie się można wszystkiego spodziewać. I ja myślę, że jak pan Tusk i pan Duda, no nie daj Boże, odebraliby, yy, odebraliby polecenie od Joe Bidena, żeby wypowiedzieć wojnę Rosji, to by to zrobili.
Drugie pytanie jest takie o cel wypuszczania więźniów na wolność przed upływem odbywania kary. Wie pan, ja myślę, że chodzi o to, że polskie więzienia są przeludnione, bo mnóstwo ludzi trafia tam za bzdury i z tego powodu przeludnienia warunków, jakie panują w więzieniach, to więźniowie regularnie i masowo pozywają Polskę i do, do Trybunału w Strasburgu i wygrywają tam gigantyczne odszkodowania. To już jest w miliardy euro rocznie i dlatego rząd postanowił coś z tym zrobić i chociaż uregulować pro, problem przeludnień. Ale wie pan, ja bym tu się nie spodziewał takiego scenariusza, o jakim pan pisze, że oni tych więźniów wykorzystają do tłumienia protestów antywojennych. To bez sensu, przecież jak się kogoś wypuszcza z więzienia w drodze amnestii, to się go wypuszcza, a nie tam się go wypuszcza warunkowo. I, i, i tyle. Także myślę, że to jest przyczyna, że po prostu, żeby pokazać Unii Europejskiej, że tutaj o, wypuściliśmy, doprowadziliśmy, zlikwidowaliśmy zjawisko przeludnienia w celach. Zresztą wie pan, ja z moich doświadczeń dziennikarskich, ja przecież setki razy bywałem w różnych więzieniach, gdzie rozmawiałem z różnymi skazanymi, to wynika, że tak naprawdę spokojnie jedną trzecią ludzi z tych więzień można by zwolnić, bo siedzą przecież tam za bzdury kompletne, to nie ma to żadnego sensu. Przecież tych wszystkich watowników, których tam siedzą setki, to dlatego, że mamy durne przepisy w Polsce, których nikt nie rozumie, jak przestrzegać. Także ja bym się tym nie przejmował. Na kogo zagłosuje pan w wyborach na prezydenta Warszawy? Jest jakiś kandydat, który chce zatrzymać szaleństwo strefy czystego transportu, na którego warto oddać głos? No ja nie głosuję w Warszawie, bo ja mieszkam pod Warszawą, więc nie obejmuje mnie już jurysdykcja <laughs> miasta stołecznego Warszawy, ale gdybym mógł zagłosować, to bym zagłosował na kolegę Korwin-Mikkego właśnie ze względu na jego pomysły udrożnienia transportu, żeby budować parkingi, a nie je likwidować, żeby likwidować światła, a nie stawiać kolejne, żeby upłynniać ruch, a nie go tamować i tak dalej. Także nie, nie wierzę, szczerze powiedziawszy, w zwycięstwo realne kolegi Mikkego w Warszawie, ale pyta pan, na kogo bym głosował, no to głosowałbym, głosowałbym na niego. Czy wie pan, na jakim etapie realizacji jest sprawa zniesienia ubezwłasnowolnienia? Chodzi między innymi o przepis prawa pozbawiający praw obywatelskich. Znam takie osoby, według mnie jest to forma szykany. Wie pan, ja nie mam żadnej wiedzy, żeby były jakieś przymiarki do likwidacji ubezwłasnowolnienia, wręcz odwrotnie. Obserwuję raczej tendencję taką, że będzie się zwiększał katalog przesłanek, na podstawie których można kogoś ubezwłasnowolnić, no z przyczyn na przykład ideologicznych, jeżeli ktoś będzie głosił poglądy nie takie, jak są powszechnie jedynie słuszne, na przykład w sprawach państwa położonego w Palestynie albo w sprawach rainbowiastych, to raz i dwa go wezmą i ubezwłasnowolnią.
Co pan sądzi o braku zadawania uczniom zadań domowych? Do czego to zmierza? Jakie będą te Rzeczpospolite, to już w ogóle nikt nie będzie się uczył. No proszę pana, ja jestem przeciwnikiem w ogóle ingerencji państwa w sferę edukacji. To, co kiedyś mówiłem, wprowadźmy bony edukacyjne, żeby każdy rodzic dawał bon do takiej szkoły, w której chce, żeby uczyło się jego dziecko i niech pieniądze z budżetu na edukację idą za tym bonem. Niech złe szkoły bankrutują, a dobre się rozwijają i niech rodzic decyduje, czy wysyła dziecko do szkoły, w której zadają zadania domowe, czy nie. I to wszystko. Także tu nie ma specjalnej filozofii, bo, bo yy, ekonomia leczy takie problemy. Pieniądze potrafią czynić cuda. Także na tym kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Dziękuję Państwu bardzo. Przypominam raz jeszcze, że szóstego kwietnia w sobotę od godziny dziesiątej do dwudziestej odbędą się targi książki patriotycznej w Łodzi, ulica Piramowicza jedenaście przez trzynaście, wejście przez restaurację ukraińską. Będzie cała plejada znamienitych artystów, autorów książek. Ja też swoją skromną osobą przyjadę do Łodzi, także kto z Państwa chce się spotkać, czy ze mną, czy ze Stanisławem Michalkiewiczem, czy z Marcinem Rolą, czy z Piotrem Szlachtowiczem, czy z profesorem Wielomskim, czy z Korwinem Mikke, czy z innymi moimi autorami, naszymi autorami, tego bardzo serdecznie zapraszam do Łodzi. szóstego kwietnia od dziesiątej do dwudziestej, Piramowicza jedenaście przez trzynaście, targi książki patriotycznej. No i skoro mówimy o książkach, to książka Księżobójcy, książka, która się całkiem dobrze ostatnio zaczęła sprzedawać. Kto y, kulisy politycznych mordów na księżach katolickich w latach osiemdziesiątych? Będę tą książkę miał ze sobą oczywiście też na targach w Łodzi, także kto z Państwa się zainteresuje, to z największą przyjemnością dam dedykację. Do zobaczenia.